Oni tutaj kupowali. Proszę bardzo. Kto tutaj sprzedawał? Oni chyba tak tanio sprzedawali te do terraformowania. O, generator atmosfery. To to jest to, czego potrzebuję. Od razu wezmę dwa. Macie jaką misję? Zlikwiduj zarażonych mieszkańców. Misję. Nie jest to na czas, także spoko. Sobie gdzieś tam podro. Aha, to u nich. Dobra. Zarażenie mieszkańców, żebym złych nie za- zaraził, bo to tak słabo widać czasem. No nie srajcie. To oni mnie wysłali do innej rasy, żebym zarazę zlikwidował. Ciekawe. Jeszcze jeden. To ten, nie? Dobra. Jeszcze jeden. Oni się nawet nie gniewają. Rozumieją wszystko. Sprzymierzeńcy moi. Jest tu jakiś? Jest. No i mam. Ale zanim wrócę to oddać, to sobie wpadnę na tą swoją harpię, żeby ona już jak najszybciej była ulepszona.
I będziemy, szanowni państwo, terraformować narzędzia atmosfery. I siup. Produkcja chmur. Tak to wygląda, takie proste. I jak widzicie, poziom atmosfery się podnosi. Ja muszę być tutaj w gotowości, żeby to złapać mniej więcej, jak już będzie na tym okręgu. I zacząć stabilizować ten poziom poprzez umieszczanie tutaj roślin. Zacznę sobie od małego, może lioks. Właśnie nie tyle to samo zawsze lubię dawać, co na przykład jakąś podobną kolorystykę, nie? Pamiętam, często latałem gdzieś po galaktyce i szukałem roślin, które są tylko zielone albo tylko czerwone, żeby, żeby były różne, ale mniej więcej podobne, żeby planeta była jakaś taka. Ale to jest tak naprawdę sranie w banie. No i proszę bardzo, nawet drugiego nie musiałem używać. Muszę utrzymać życie, umieść na powierzchni, aby zwiększyć stabilność, bo jeżeli nie będzie to stabilne, to ona się za chwilę może rozwalić, albo będzie tu jakiś kataklizm. No i jak widzicie, ta roślina się już zaczyna tutaj pojawiać po prostu, przez to, że ją po prostu umieściłem. Niech będzie magiera. Niech się rozprzestrzenia. No i taką sobie tu walniemy te czerwone. Ło, ale poleciało. W kosmos chyba to wydupcyłem. Nie wiem, czy to spadnie. <laughs> No nie. Co ty dupcysz? A nie, no chyba spada, chyba spada. No błagam, chore. No i wyleciałem przez przypadek. Teraz to już na pewno zniknęło. Świetnie. Mam jeszcze jakąś inną dużą? Mam lemin. O, dniodrzew, dobra. No i już. Ustabilizować atmosferę i temperaturę. Także już jest stabilnie. I teraz trzeba tutaj roślinożerców popierdzielać. Najpierw jednego, bo więcej w sumie nie mam. Dopóki nie wypełnię tego, tej piramidy pokarmowej, to zdaje się, że tutaj nie będę mógł za wiele w mieście jeszcze zmienić. No, cały czas jest pod kopułą. Jeszcze się boją. To jest cały czas to samo. Nie produkują jeszcze przyprawy. Znaczy w sumie to produkują, ale nie, nie, nie zwiększa jakby to miasto jeszcze żaden. Taką podsta- o podstawowej wartości, o. W podstawowej ilości ją produkują. Mm. Tutaj nie znajdę nic.
O, z hakupy sobie wezmę jakieś zwierzaki. Roślinożerca potrzebuję i albo wszystko, albo mięsożerca jednego. No i super. Mam mięsożercę. Sygan. Roślinożerca. No i wystarczy mi tak naprawdę. No ale widzę od razu, że jest jeszcze jeden. Wezmę. O, już się zmieszczę, dobra. O, jak widzicie tutaj jest na drugim tierze, czyli ma... Ale ma tylko jedną roślinę, więc jest nawet jeszcze niestabilna. Może się zmienić jeszcze na jeden w którymś momencie. Właśnie nie wiem, czy chodzi o to, że ona może wrócić? Ja kiedyś myślałem, że to jest tak, że dopóki nie ma roślin, to jest niestabilna, co oznacza, że może się to zmienić i nagle się jeszcze cofnie, bo tutaj jakaś temperatura spadnie czy coś. Natomiast jak nie jest całkowicie wypełniona piramida, to po prostu może się kataklizm pojawić, bo czasem się pojawiają jakieś tam kryzysy czy coś takiego. Tak się to chyba nazywa, kryzys. O, <laughs> no właśnie to. Nieznana obca flota niszczy twoją cywilizację, ale czasem jest kryzys taki przyrodniczy. Wtedy jeśli nie, zare- nie zareagujemy, na przykład nie wytępimy jakiejś zarazy, to planeta po prostu też spada w tym tierze. Cały czas nie wiem, jak to nazwać.
Flodna Revnavez, Lim Saluchavli, Gondri Sanawi, Frezaram.
W poziomie przydatności do życia. Tylko to taki długi termin jest. Wrogie statki, no ja wam dam kurwy. Gdzie oni są? To piraci, dobra. Piratów się rozwali raz dwa. No to są moje statki. Są.
Ralph Piolio Humproon and Ralph Piolio and Kruzhny Levin, Ralph Piolio Humproon
No nie ma sprawy. Dawać przyprawę.
Dobra. Jest przyprawy, zaraz sprzedam wszystko, będzie fajnie już. I teraz tak. O, widzicie, to spada jeszcze, czyli jest jakby nieustabilizowane. Ale mimo to, że mam rośliny, więc tak naprawdę nie wiem, jak to jest. To chyba spada, ale, ale nie, nie stanie się z tym nic. Chodzi tylko o te kataklizmy. No tylko moment, na gnuśni był kataklizm. Kurde. Chyba to wpiszę gdzieś w Google'a po prostu. Yy, roślinożerca. No to tego mam już. No to wylał. Rozmnażaj się. I mięsożerca. Czy tam wszystko żerca Silan. I teraz już planeta jest ustabilizowana pierwszego poziomu. Cokolwiek znaczy ta stabilizacja. Miasto zdejmuje swoją kopułę. Tu nazywają to typem po prostu, zwiększać typ planety. Typ planety. No, jest na zielono, czyli jest super. T jeden niezaprzeczalne. I teraz oni już, jak widzicie, planeta już wygląda ładnie, już tutaj sobie woda płynie, już widać, że jest przyjaźnie, oni zdjęli sobie kopułę. I ja teraz mogę tutaj położyć budynki. Moje dzieła. Picasso. To samo wszędzie, wyglądajmy tak, jak mamy wyglądać. Reprezentujmy coś. I teraz nasza produkcja przyprawy będzie się zwiększała i tym samym również możemy produkować, zgromadzić do dziesięciu punktów przyprawy. Tyle. A nie, za drogo. O. No to nie, jakoś inaczej trzeba to zrobić. Będą płakać. Dobra, na razie tyle. Jestem kolonizatorem na poziomie pierwszym. Yy, dalej pięć przyprawy. A to na T dwa dopiero chyba dziesięć. I na T trzy piętnaście.
Oh, la la la. Spola cheke bojunabaya.
Dawaj, dawaj. Nie wiem czemu to... Aha, dobra, nieważne. Co tam?
Macie jaką misję? Penelopa trzydzieści dziewięć. Tu coś skaner chyba wykrył, no właśnie. I to będzie chyba artefakt. Tak jest, różowa geoda. No trochę się pogniewali, ale to tam nie szkodzi. Penelopa, gdzie ta Penelopa? Tu też coś sobie mruga. No nie, Charyta. A, muszę się udać do układu Penelopa, dobra. To tu. Tylko zwierzę muszę dostarczyć. Gdzie oni to kupowali? Tu, nie? Nie. Aha, dobra. Hmm. Nie wiem, czy potaniało, czy to nie było tutaj.
Dream of outer space, but now they're laughing at the face, saying, wake up, you need to make money.